Nazywam się Łukasz Srokowski. Jestem w roli dzisiaj założyciela Szkół Navigo. To są takie szkoły niepubliczne, mocno inspirowane tym właśnie, jak fińska edukacja działa. I opowiem wam trochę o właśnie naszych wrażeniach tego, jak pojechaliśmy do Finlandii pooglądać w praktyce, co tam działa, co nie działa, jak ta słynna fińska edukacja może się sprawdzić i co my możemy sobie z tego wziąć. Najpierw pytanie do was. Kto w ogóle słyszał o fińskiej edukacji coś pozytywnego, coś w kontekście tego, że ona jakaś tam fajna ponoć jest? Okej, dobra, czyli większość słyszała coś fajnego. To co słyszeliście? Rzućcie mi kilka haseł. Uczniowie niezestresowani ponoć. Dobra, co jeszcze ponoć słyszeliśmy? Dużo świeżego powietrza, tak, i zimnego, potwierdzam. Wielowiekowe grupy ponoć, okej. Aktywne nauczanie, tak. Co jeszcze? Brak ocen, brak przedmiotów, okej. Wysoki status nauczyciela, tak, to prawda. I zaraz to opowiem. Słuchajcie, tak, to znaczy część z tego, co mówicie, jest prawdą, część jest mitami. I zaraz spróbujemy dojść do tego, co jest prawdą, a co nie. Generalnie ja wam powiem, dlaczego mnie Finlandia jako kraj zafascynowała. Mam poczucie, pracując przy tworzeniu szkół, w tej chwili my mamy już 3 szkoły podstawowe we Wrocławiu, w Warszawie i w Poznaniu i od września 23 otwieramy kolejne w Gdańsku i w Krakowie, więc to od razu zapraszam do kontaktu ze mną. I mamy też liceum teraz we Wrocławiu, będą kolejne w Poznaniu i w Warszawie. I szukałem bardzo mocno nauczycieli różnych, którzy są w stanie wejść w trochę inny model uczenia. I teraz co zauważyłem? Mamy w Polsce bardzo dużą grupę nauczycieli, was i nie tylko was, którzy robią świetne rzeczy, ale muszą wiosłować pod prąd. Muszą wkładać tonę wysiłku w to, żeby być w stanie robić dobre rzeczy pomimo tego, w jakim systemie funkcjonują. I uważam, szczerze mówiąc, że jest to idiotyczne. Bo nauczyciel powinien być w stanie pracować najlepiej jak się da, mieć frajdę z pracy dzięki systemowi edukacyjnemu, a nie pomimo systemu edukacyjnego. Więc zacząłem patrzeć, jak to jest zorganizowane gdzie indziej, żeby spróbować zbudować kawałeczek takiego systemu, w którym nauczycielowi będzie łatwiej niż trudniej. No i dobra, patrzyliśmy na to, jak to działa w różnych krajach i wiecie, są generalnie patrząc nawet na te standaryzowane testy PISA, których ja nie jestem fanem, bo standaryzowane testy same w sobie nie są jakoś super wartością, ale coś tam mierzą. Więc mamy dwie duże grupy krajów, które mają super wyniki. To jest z jednej strony Finlandia i Estonia, z drugiej strony kraje Dalekiego Wschodu, Singapur, Chiny, Korea Południowa, nie Północna. No i teraz jakby jak to Finowie robią? Generalnie o nich krąży mnóstwo mitów różnych. Słyszałem takie rzeczy, na przykład właśnie nie ma tam w ogóle zadań domowych, że to w ogóle jakiś totalny, totalny high life dla nauczycieli.
W praktyce, słuchajcie. Jest takie jedno hasło, skopiowałem to z fińskiego, z prezentacji, którą nam pokazywano w Helsinkach. Less is more, czyli mniej oznacza więcej. To jest naprawdę determinujące hasło fińskiego modelu edukacyjnego. Teraz czego jest mniej, zaraz sobie dokładnie omówimy. Zacznijmy od tego. Mniej godzin lekcyjnych. Faktycznie w Finlandii, zwłaszcza w szkole podstawowej, tego czasu pracy jest zdecydowanie mniej niż u nas. Przy jednocześnie pensum nauczyciela całkiem wysokim, tak? Bo nauczyciele mają tam 20 chyba 4 godziny, 20 do 24 godzin, zależy od przedmiotu, od poziomu szkoły, jest to zróżnicowane. Co notabene warto byłoby w Polsce też różnicować, tak? Ale to inna bajka. I teraz to, co jest interesujące, to założenie, że nie należy przeciążać uczniów, bo jak się ich przeciąży, to to nie będzie efektywne. Wiecie, jak ja patrzę na siatki godzinowe w klasach siódmych, ósmych szkoły podstawowej, patrzę w liceum, pomyślę, że te dzieci jeszcze idą na jakieś dodatkowe języki, na kółka zainteresowań, to się robi ponad 40 godzin, tak? A potem jeszcze w domu zadania domowe. Słuchajcie, nas byśmy, znaczy, no, pozwalamy się tak traktować, <laughs> tak? Ale nie powinno tak być. A tym bardziej nie powinno się tego robić nastolatkom. W Finlandii jest bardzo duży nacisk na to, żeby dzieci wychodziły szybko ze szkoły i nauczyciele, żeby nie pracowali poza szkołą. Słyszę to westchnienie. Generalnie to, co jest ciekawe, prawie każdy nauczyciel w Finlandii ma komfort taki, że jest duży pokój nauczycielski, gabinety, zależy oczywiście od szkoły, w której można usiąść sobie i pracować. To jest coś, co na przykład do nas bardzo skopiowaliśmy, z założeniem, że każdy nauczyciel ma swoje biurko, swojego laptopa służbowego, budżet klasowy, który może wydawać, nie? I to są takie rzeczy, które po prostu pomagają funkcjonować i w Finlandii to jest mniej lub bardziej standardem, ale powiemy zaraz jeszcze tutaj, gdzie są mity też o Finlandii. Druga rzecz, mniej testowania i sprawdzianów i mniej biurokracji w ogóle. Wiecie, ile jest dokumentacji, którą nauczyciel w Finlandii musi przygotować w skali roku? Na koniec roku kartkę z opisem osiągnięć edukacyjnych ucznia. No i listę obecności. Tak? Naprawdę. Zdecydowanie mniej tematów w podstawie. Ja wam pokażę za chwilę, jak wygląda podstawa programowa fińska. Ona jest kompletnie, jest dłuższa od naszej, ale jest kompletnie inaczej zbudowana, na innej logice. Mniej zadań domowych. Zadania są, to nie jest tak, że ich nie ma, zwłaszcza na poziomie liceum, bo inaczej wygląda edukacja w Finlandii w szkole podstawowej, inaczej w liceum. W szkole podstawowej te wszystkie rzeczy są bardziej, jest więcej luzu, więcej na spokojniej. W liceum i w szkołach średnich, bo u nich te poziomy trochę inaczej to jest poorganizowane, nie będę wchodził tu w niuanse, które klasy i jak, bo to technikalia, ale generalnie na poziomie liceum dzieci pracują więcej, intensywniej. Jest założenie, że okej, zbudowaliśmy pewne podstawy emocjonalne, kompetencyjne, więc teraz można bardziej popracować już dydaktycznie twardo. Ale zadań domowych jest mniej. A jeżeli są, na przykład realne zadanie, nie? Nauczycielka na przyrodzie mówi, tak, dzisiaj rozmawialiśmy o różnych rodzajach lasu, no i oni mają zadanie, mają pójść do lasu i sobie te drzewa dokładnie obejrzeć. Ja pytam, ale będziesz to sprawdzać? On mówi, ale po co? Czy to jest odpowiedzialność ucznia? Jak nie pójdzie, to nie będzie wiedział.
Tak? I to jest też bardzo ważny kawałek. O odpowiedzialności za chwilę powiemy. No i mniej uczniów w klasie, standardem jest 16. Nie? Tak. Fajnie. Zaraz, słuchajcie, żeby nie było. Nie chciałbym z tego zrobić historii o Żelaznym Wilku, jak to pięknie jest gdzie indziej, żeby nam było smutno. Mam poczucie, ja wiem, rozumiem, ale mam poczucie, że pewne kawałki Finlandii da się skopiować do nas w różnym zakresie i chciałbym, jakby moim celem jest, jak będziecie kończyli słuchanie tego, o czym mówię, żebyście mieli jakiekolwiek minimalne choćby pomysły na to, co można byłoby wnieść u nas, bo trochę można. Słuchajcie, 4 najważniejsze lekcje, które ja wyniosłem z wizyty fizycznie w Finlandii. My tam spędziliśmy tydzień czasu całą ekipą szkolną Navigo. Chodziliśmy po szkołach różnych, chodziliśmy po bibliotekach, odwiedzaliśmy przestrzenie okołoedukacyjne, takie jak ścieżki edukacyjne w lasach. Generalnie w ogóle las to jest taki standard fiński, nie? Kiedyś jak rozmawiałem z ambasadorem Finlandii i pochwaliłem mu się, mówię, i wie pan co? I nasza poznańska szkoła jest koło lasu. I on tak patrzy, mówi, no, no a gdzie ma być? To oczywiście też nie jest w 100% prawda, tak? Szkoły fińskie też bywają na przedmieściach, bywają w centrum miast, ale jest taki duży nacisk na to, żeby jednak ten kontakt z naturą mieć, bo z jakiegoś powodu Finowie uważają, że warto, żeby dzieci miały kontakt z przyrodą. Niesamowite, nie? Więc teraz co jest ważne? Finowie nie mają żadnego magicznego sposobu, nie ma magicznej metody, nie wiem, to nie jest tak, że skopiujemy statut fińskiej szkoły do naszej i już będzie tak jak tam. To nie jest tak, że mamy podręcznik, jak uczyć jak Fin. To w ogóle nie działa w ten sposób. To, co tak naprawdę robi robotę w Finlandii, to to, że oni mają konkretny system wartości, na którym oparli tą szkołę i dają nauczycielom dużą autonomię w działaniu zgodnie z tymi wartościami. Oni oparli się na tym minimalizmie, o którym już wspomniałem, oparli się bardzo mocno na zaufaniu i nadawaniu odpowiedzialności. Uczniom również. Ta odpowiedzialność jest bardzo ważnym punktem. I teraz często, kiedy rozmawiam o Finlandii, ktoś mnie pyta, dobrze, to jak działa ta fińska szkoła? Odpowiedź poprawna brzmi, ale która? Bo esencją tego systemu jest ogromna wolność szkół. Teraz jak głęboko ona idzie? W której klasie na przykład w Finlandii jest przyroda wprowadzona, albo w której jest podział na przedmioty? To zależy od szkoły. Dyrektor z nauczycielami decyduje o tym, jak chcą, w którym momencie co wprowadzać. Czasami do trzeciej klasy jest zintegrowane nauczanie, czasami do czwartej, czasem jest już dwóch nauczycieli od piątej, od ścisłych i przyrodniczych, a czasami nie. To jest decyzja na poziomie szkoły, bo to szkoła zna swoich uczniów i szkoła wie, czego potrzebują. Nie? I to jest ten poziom autonomii, który jest niesamowity. Zaufanie. Wiecie, jak w Polsce wygląda zdobycie orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego. Nie? To jest droga przez mękę dla rodziców, nie mówiąc o szkole.
Dlaczego? No bo idą za tym pieniądze, więc oczywiście musi być 15 formularzy i wysoki poziom kontroli. Jak to wygląda na poziomie Finlandii? Dyrektor szkoły mi opowiada, mówi tak. No tak, mam ucznia, który prawdopodobnie ma spektrum autyzmu. No to dzwonię do urzędu miasta i mówię, że potrzebuję zatrudnić nauczyciela, więc żeby wysłali pieniądze. A oni mówią okej. Po prostu, nie? Mój osobisty hit. Nauczycielka mówi, no i miałam problem z jedną klasą, nie wiedziałam, co zrobić, więc zadzwoniłam do kuratorium, żeby przyjechali i mi doradzili. Wiecie, jakie to jest smutne, że my się z tego śmiejemy? Nie? I teraz to oznacza, można, ale to wynika z tego ogromnego poziomu zaufania, który jest, to czwarty punkt. Generalnie to zaufanie przenika cały system. Z założenia ministerstwo ufa regionom, ufa kuratoriom, kuratoria ufają dyrektorom, dyrektorzy ufają nauczycielom, nauczyciele ufają uczniom, rodzice ufają szkołom. W efekcie na przykład jest niewyobrażalne w fińskiej szkole, żeby ktoś musiał pilnować dzieci w trakcie przerw. Po co? Przecież oni będą odpowiedzialni. Tak? Jak nie będą, będą o siebie dbać. Zaufanie jest co większe, tak duże. Powiem wam, pokażę wam na koniec pracownię techniczną z otwartymi piłami tarczowymi. To zaraz pogadamy o tym, jak wygląda to zaufanie w praktyce, jak coś się dzieje. I wreszcie fińscy nauczyciele są zrelaksowani, szczęśliwi i dumni ze swojego zawodu. Co ciekawe, mit o tym, że zarabiają jakoś niesamowicie dużo, jest trochę jednak mitem. Oni zarabiają średnią krajową. Tak? Tylko umówmy się, średnia krajowa Finlandii, tak? A u nas to jest trochę co innego. Ale porównywałem do innych zawodów, w Finlandii natomiast gdzie indziej jest myk. I on jest ciekawy dla nas i taki jest... I teraz to, co jest interesujące, to to, że mają bardzo niewielki rozstrzał wynagrodzeń między początkującymi a doświadczonymi nauczycielami. Dlatego, że początkujący nauczyciel zarabia tam powiedzmy 10% poniżej średniej krajowej, a doświadczony 10% powyżej. Nie? To nie są tak duże rozróżnienia jak u nas. U nas są większe. I to powoduje, że u nas jest dużo mniej młodych nauczycieli, bo początek tej drogi jest masakryczny, tak, finansowo. U nich, kiedy ktoś dostaje się na studia pedagogiczne, które są gwarancją pracy w zawodzie, i teraz uwaga, jaki procent chętnych dostaje się na studia pedagogiczne w Finlandii? 12. 12% chętnych, tak? I czteroetapowa rekrutacja łącznie z testami psychologicznymi. Ale jak ktoś się dostanie, to jest impreza całej rodziny, bo będziemy mieli nauczyciela w rodzinie. Nie? Nie chodzi tylko o pieniądze, chodzi o poczucie godności, o poczucie dumy, o poczucie tego, że się robi to, co jest najważniejsze w tym społeczeństwie, czyli uczy się dzieci. I naprawdę można tak myśleć. Więc jest trochę w tym nadziei, bo Finowie też tą swoją rewolucję długo robili, tak? Oni ją przeprowadzali 20 lat, zanim do tego punktu doszli. Więc to jest to.
I są zrelaksowani. Słuchajcie, to co mnie uderzyło. Byliśmy na tej wizycie studyjnej, rozmawiamy sobie z nauczycielką, wpada, słuchajcie, z 20 osób, bo to był cały program erasmusowy, byliśmy z różnych krajów. I siedzi dziewczyna i teraz jak w Polsce wygląda sytuacja, kiedy wpadnie 20 osób na oglądanie lekcji? Niektórzy z nas mają wystarczająco dużo luzu psychicznego, żeby się nie przejąć, ale w ogromnym wypadku to będzie spina, to będzie stres. Ona siedziała bardzo pewna tego, co robi, spokojnie przeprowadziła lekcję w ogóle olewając nas. Potem podeszliśmy, ona spytała, słuchajcie, co chcecie wiedzieć? Więc zadaliśmy trochę pytań, ona powiedziała, super, słuchajcie, przepraszam was, ja już jestem zajęta, idę dalej. I teraz w tym nie ma nic niezwykłego poza ogromnym poczuciem braku spiny i braku malowania trawy na zielono, które wydaje mi się ważne, nie? Ona wiedziała, co robi, była bardzo na swoim miejscu, była głęboko osadzona w tej szkole, w tej rzeczywistości. To była jej przestrzeń, a my byliśmy tylko takimi widzami, którzy się przemknęli przez tą scenę. Słuchajcie, fińska podstawa programowa to jest długi dokument, ale nie ma w nim jednej rzeczy, której u nas jest bardzo dużo. Tych nieszczęsnych myślników, czyli wymieniania celów szczegółowych. To są realne cele, tak? To są cele, tylko podstawa programowa w Finlandii jest na trzech poziomach ustalana. Core ustala Ministerstwo Edukacji i to są takie założenia, które całe społeczeństwo fińskie powinno posiadać. Potem drugą warstwę dopisuje region w zależności od tego, czego potrzebują uczyć się dzieci w danym regionie. Bo na przykład potrzeby edukacyjne w Helsinkach są zupełnie inne niż potrzeby edukacyjne w Laponii. Nie? Po prostu. I uważam, że tak powinno być w Polsce. Bo potrzeby edukacyjne na Śląsku i na Pomorzu są inne, po prostu. To są inne kompetencje. Nie wszystkie oczywiście, pewne rzeczy są uniwersalne, ale powinniśmy różnicować, żeby w tym momencie na tym budować. W Danii kiedyś rozmawiałem o tym, jak wygląda system edukacyjny i tam uczelnie dostają dofinansowanie do kierunków studiów na podstawie opinii lokalnych pracodawców, którzy mówią, na ile absolwenci z tej uczelni są przygotowani do zawodów, do pracy w lokalnych miejscach pracy, bo chodzi o to, żeby to było spójne, żeby to było powiązane. W Danii akurat to mówię o uczelniach wyższych. Natomiast generalnie jest nacisk, jeżeli chodzi o podstawę programową, to na każdym etapie w Finlandii. Jest to takie dodanie poziomu przez region. I wreszcie trzeci etap uszczegółowiania podstawy robi szkoła. W zależności od tego, czego potrzeba jej uczniom. I nie ma sytuacji, że przyjdzie urzędnik i powie, ale to jest niezgodne z podstawą. Jakby skoro dyrektor jest dyrektorem szkoły, to wie, co robi. Tak? Wie po co. No to jest, jakby ja to bardzo kupuję jako filozofię myślenia o tym, jaka w ogóle powinna być relacja między organem prowadzącym a dyrektorami szkoły. Tak to powinno wyglądać. Teraz myk, słuchajcie. Może pomyśleliście, może oni mają jakąś niesamowitą infrastrukturę, wiecie, wszystko nowoczesne, wypasione, błyszczące, fantastyczne. No więc nie. To jest, słuchajcie, no przecież to jest taka szkoła jak u nas, identyczna, tak? Mamy ładniejsze.
Nie w infrastrukturze bajer. Okej, infrastruktura pomaga, oczywiście, fajnie mieć większe przestrzenie. Ja słyszałem straszne historie w tym roku o sytuacjach, gdzie brakowało klasy, na korytarzach parawany były rozstawiane, tak? I tak, brakuje nam infrastruktury, to jest osobna bajka. Natomiast generalnie, wiecie, to jest poziom tych niesamowitych, legendarnych fińskich szkół. Tak? Otwarty teren, no tam dalej jest ogrodzenie, ale generalnie mogą sobie po prostu biegać. Fińskie dzieci spędzają czas na dworze tyle, ile da radę. I nie ma czegoś takiego jak źle ubrane dziecko. Znaczy jak zła pogoda, jest źle ubrane dziecko ewentualnie. Naprawdę musi być ciężko, żeby dziecko nie wyszło na dwór. I jest to oczywiste i naturalne dla wszystkich. Efekt jest taki, że dzieci się po prostu swobodnie czują, swobodnie bawią. To, co mnie jeszcze uderzyło, to cisza, która jest w fińskich szkołach. Ale tutaj nie wiem, czy to jest kwestia metodologii, czy filozofii ich edukacyjnej, a na ile temperamentu, bo to jest po prostu bardzo introwertyczny naród. Ja usłyszałem <laughs> dwie anegdoty mi powiedziano, które mnie rozbawiły. Po czym rozpoznać introwertycznego Fina od ekstrawertycznego? Podczas rozmowy <laughs> introwertyczny Fin będzie patrzył na swoje buty, a ekstrawertyczny na twoje. Oraz druga rzecz, która mnie ubawiła, że kiedy skończył się COVID, Finowie mogli wreszcie skończyć z obowiązkowym dwumetrowym odstępem międzyludzkim i wrócić do normalnego pięciometrowego. Więc to jest takie społeczeństwo, nie? Oni są po prostu introwertyczni, cisi, więc to trochę jest, podejrzewam, kwestia tego bardziej niż konkretnie edukacji. Natomiast ustawienia, to nie jest tak, że mają znowu jakieś super ustawione krzesełka, ale jest dużo pracy w takim układzie. Ale byliśmy też, słuchajcie, na lekcjach w normalnych salach, które były w oparciu o krzesełka i stoły w rzędach. Ja w ogóle nie mam poczucia, że jakbyście pojechali do pojedynczej fińskiej szkoły, to zobaczycie tam jakieś niesamowite cuda. Byliśmy na kilku lekcjach i to były okej lekcje. One były naprawdę w porządku, ale widywałem lepsze w Polsce. Gdzie jest myk? Myk jest w tym, że u nich ta średnia po prostu jest większa, jest wyższa. Jest dużo, oni nie mają, w Polsce mamy fantastyczne szkoły i fantastycznych nauczycieli. Mamy dużą grupę okej szkół i okej nauczycieli. I mamy nauczycieli, którzy nie powinni pracować w zawodzie. Tak, wiemy o tym. I mamy szkoły, które generalnie wymagają radykalnych programów naprawczych. U nich nie ma takiego dużego rozstrzału, nie ma fenomenalnych szkół, ale nie ma też beznadziejnych. Tak? Wszystko jest w miarę okej, porządne. Efekt jest taki, że nie trzeba dużo, wystarczy trochę lepiej. Ta średnia jest trochę lepsza po prostu. W Finlandii zakazane są rankingi w szkołach, między szkołami. I jest to coś, co jest szalenie ważne. Ja z założenia przyjąłem, że nasze Navigo szkoły nie będą nigdy startowały w rankingach. Po prostu. Uważam, że rankingi robią bardzo dużo złego, zwłaszcza w szkołach niepublicznych, bo ranking powoduje presję rodziców na właścicielu, właścicieli organu prowadzącego na dyrektorach, dyrektorach na nauczycieli, a nauczycieli Tak? I teraz ja nie mam nic przeciwko konkursom przedmiotowym, spoko, pod warunkiem, że służą do rozwijania fascynacji ucznia. Nie kupuję filozofii konkursów wygrywanych ku chwale szkoły. Tak? Bo to jest coś, co bardzo złą stronę prowadzi edukację, powoduje bezsensowną presję, zabija tą frajdę, tą wewnętrzną motywację. Tak, faktycznie w Finlandii nie ma ocen, to jest prawda odnośnie mitów, z których startowaliśmy, poza ocenami na końcu i też szkoła decyduje, kiedy zaczyna je wystawiać. Z reguły większość szkół robi to około 5., 6. klasy, powiedzmy, nie? I te oceny, oni tam mają inną skalę, chyba jest 1,11 czy coś w tym stylu, więc też są cyferki, ale tak, ale to nie ma tak dużego znaczenia. Bardzo dużo jest tej pracy na feedbacku, bardzo dużo jest pracy na rozmawianiu z uczniami, na indywidualizacji i oczywiście to jest bogatszy kraj, tak jest. I oni mają pewne zasoby, zwłaszcza jeżeli chodzi o ilość kadry, o to, że jak jest dziecko ze szczególnymi trudnościami w klasie albo dziecko imigrantów, to jest asystent nauczyciela po prostu. I to są zasoby, których my nie mamy jako kraj i mieć nie będziemy przez jeszcze jakiś czas, bo jesteśmy krajem relatywnie biedniejszym. Ale teraz, co w związku z tym można robić? Są dwie drogi. Jedna jest taka, to jest droga, którą ja przez wiele lat próbowałem zmieniać system publicznej edukacji. Część z was, niektórych z was znam, poznałem na tej drodze. Byłem głęboko wkręcony w program Odysei Umysłu, program rozwijania kreatywności. Jeździłem ze szkoleniami, zjeździłem tysiące kilometrów po kraju i w końcu powiedziałem pas. I założyłem własną niepubliczną szkołę we Wrocławiu 5 lat temu. Potem się okazało, że jest potrzeba, założyłem w Poznaniu, założyłem w Warszawie i idziemy dalej, nie? Chcemy mieć większej ilości miast, w Gdańsku i w Krakowie teraz. Natomiast i próbuję robić taki bąbelek rzeczywistości fińskiej w tych szkołach, który oczywiście jest poddany jakiemuś tam ciśnieniu zewnętrznego, jak to każdy bąbelek, który się tworzy. Staramy się jakby, żeby te bąbelki mogły funkcjonować i to jest jedna z dróg. To jest jedna z dróg. Takie szkoły, które powstają i powstaje ich coraz więcej różnego rodzaju. Druga z dróg to tworzyć takie bąbelki wewnątrz szkół publicznych. I teraz bardzo konkretna rekomendacja moja. Robiłem parę lat temu badania na temat innowacji pedagogicznych i edukacyjnych i wyszła mi ciekawa prawidłowość. Jeżeli w szkole był jeden nauczyciel innowator, który próbował jakąś innowację wprowadzić, jakąś zmianę, tak? To mogła być dowolna zmiana, inne ustawienie krzesełek, zrezygnowanie z tak częstego oceniania albo, o mój Boże, negocjowanie z Radą Pedagogiczną zmiany systemu oceniania całego. Natomiast co mi wyszło? Jeżeli to był tylko jeden nauczyciel, to szansa jego wypalenia, zniechęcenia i zmęczenia versus sytuacji, gdzie było dwóch, różnica była czterokrotna prawie. Jeżeli było trzech takich nauczycieli, którzy wspólnie działali, to dziesięciokrotnie większa była szansa, że innowacja się utrzyma. Co ciekawe, czwarty i kolejny nauczyciel nie robił już takiej różnicy. Te trzy to jest taka baza, która się wydaje bardzo sensowna, żeby być w stanie się wspierać nawzajem i sobie pomagać, jak są momenty zwątpienia, presji, wkurzenia, tego rodzica, który przyjdzie i powie, ale dlaczego nie pracujecie więcej z zadaniami domowymi? Moje dziecko to trzeba ustawić, pani, pan ma to moje dziecko ustawić. Tak? I wtedy jak się ma kogoś, do kogo można pójść i powiedzieć, Jezus Maria znowu, to dużo łatwiej jest przetrwać. Więc jakby jeżeli chcecie zbudować kawałek Finlandii w swoich szkołach, dobierajcie się w trójki.
To naprawdę jest, że to wsparcie trzyosobowe bardzo dużą robotę robi. Samemu jest po prostu trudniej. Stąd tak fajne grupy różne, które wspierają się nawzajem, które sobie pomagają, pozwalają utrzymać to. Więc jeżeli jakby jedna droga to jest po prostu budowanie tej alternatywy i to jest droga, którą ja po latach wybrałem, ale wierzę w to i bardzo bym chciał, żeby nasz publiczny segment edukacji cały czas miał szansę się polepszać. Ja wiem, że to, co idzie od góry, tak jak Marcin mówił na początku, bardzo optymistyczne nie jest. Co nie zmienia faktu, że my możemy robić od dołu, ale uważam, że nikt nie ma prawa oczekiwać od nauczycieli heroizmu i walki samotnej z systemem. Że jeżeli mamy coś zmieniać, to zmieniajmy to w grupkach, bo tak będzie łatwiej. Na koniec. Słuchajcie, to jest pracownia techniczna. Wow, nie? Ale sama pracownia jak pracownia, okej. Szósta, siódma klasa, gdzie krew? Zadałem pytanie nauczycielowi, czy był kiedyś wypadek jakiś. I co mówi ten nauczyciel? Tak, tam 8 lat temu zdarzyło się, uczeń faktycznie odciął kawałek palca sobie. No zdarzyło się. Ja mówię, no i co? I jakie były konsekwencje dla was, dla ciebie, dla szkoły? On mówi, no nie, no było sprawdzenie, dyrektor przyszedł, sprawdziliśmy. Uczeń był zapoznany z tym, jak ma pracować na danej maszynie, no więc to jest jego wina. Kropka. Nie? Jest domniemanie odpowiedzialności, jest domniemanie zaufania. Dajemy ludziom pewną odpowiedzialność, dajemy uczniom pewną odpowiedzialność za naukę, w związku z czym oni są w stanie wziąć tą odpowiedzialność na siebie. I oczywiście ludzie są różni, zdarzy się też fiński rodzic, który zrobi zadymę, tak? To nie chodzi o to, że to jest kraj, nie wiem, kraina szczęśliwości, mlekiem, miodem płynąca. Po prostu statystycznie pewne rzeczy są łatwiejsze. Jest łatwiej, żeby tak się zdarzyło. W związku z czym, puentując, drodzy moi, tak, nie przeniesiemy całej Finlandii tutaj, bo się nie da, to jest kompletnie inna kultura. Ale nie ma żadnej magicznej metody, nie ma żadnego konkretnego konspektu, skryptu, nie ma wydawnictwa, które wyda podręcznik uczyć jak Fin. To w ogóle nie tak. Jeżeli chcielibyście kawałki tego podejścia kopiować, dobierać się w grupy trzeba i wprowadzać zmiany kawałek po kawałku, budując na zaufaniu wobec uczniów, budując na zaufaniu wobec siebie nawzajem i próbując to zaufanie szerzyć w społeczności. Ja bardzo wierzę w to, że jak są banieczki różne małe, takie zmiany, to one jak się z czasem połączą, to się z tego robią większe bańki. Jak się robią większe, to są bardziej odporne na presję zewnętrzną. Biorąc pod uwagę, że zmiana od góry nie przyjdzie na razie przynajmniej, to robimy ją tak jak możemy od dołu. Dziękuję.